Siema widzowie. Odkryłem nową mapę w dniu wolnym. I powiem wam, jest grubo. Więc standardowo piszemy, że chcemy wziąć dzień wolny. Nie, że chcemy, tylko bierzemy i standardowo uciekamy. I widzowie, teraz tu robimy taki speedrun, nie mini speedrun, tylko wiecie, taki speedrun z tego i dolecimy do tej nowej mapy. Ja wam nie powiem, jak ona się nazywa, ale powiem wam, jest grubo i oglądajcie do końca, bo jest po prostu nieziemsko. A i zostawcie oczywiście lajka i suba. No. A my sobie już lecimy. Jesteśmy w sali ceremonii. Czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie. Lecimy. O, ja cię kręcę. Świetnie kręcę, dobra. Jesteśmy w tych piramidach teraz. Już widzowie dolatujemy. Tam, bo my widzowie dolecieliśmy tylko do rybek, a za rybkami jeszcze nie byliśmy. Ja odkryłem i ja teraz widzowie se zagrałem na chillku i tu patrz, i tu lecę se normalnie i wleciałem na nową mapę. Oj widzowie, to jest chyba, sprawdzałem ten na necie i to widzowie, widzicie tą miejscowość? Po lewej stronie na prawym, na lewym górnym rogu. To się nazywa The Battle Cats. Sprawdzałem to w necie i to jest gra, widzowie, taka, że jesteście kotami, stawiacie koty i walczycie z psami. Tyle widzowie mam informacji. Dowiedziałem się tyle o tej gry, bo oglądałem nawet intro tej gry. Spoilery jej oglądałem, no to wiecie. Jakie są tylko informacje. O, widzowie, my się za chwilę wywalimy. O! Widzowie, mamy to. Widzicie? Jesteśmy w piekle. Widzicie, on się strasznie cieszy, super incredible, bo jesteśmy w piekle i jesteśmy diabłami. No i widzowie, dedliśmy. No milion metrów przelecieliśmy. A ciekawe, co jest za ten. Czekajcie, próbujemy przelecieć piekło. Możecie zgadywać, widzowie, w komentarzach. Ale ja zgaduję, że będzie niebo. Serio, widzowie, ja zgaduję, że tam będzie później niebo.
A jak przejdziemy grę, widzowie, jak będziemy mieli wszystkie mapy, nie wiem, ile jest tych map, ale może ta ostatnia jest po prostu niemożliwa, nie wiem. Bo jeszcze tego nie przeszłem, tej gry, więc musimy się dowiedzieć, jak to jest. Dobra, czekajcie. Wracamy się. Patrzcie, przeżyjemy to. Yeah. Ja widzowie tam, jak pierwszy raz tam do... Bo ja musiałem dwa razy tam... Bo ja tam byłem dwa razy. Na początku byłem na tym początku tej nowej mapy, czyli piekła. Ja się, kurde, po prostu zestrałem z zdziwienia. A tu, kurde, za pleców mnie tu szefu normalnie rozwala. Więc musiałem tam jeszcze raz dojechać. To było takie śmieszne. O Jezus! Lecimy. Czekajcie. Ło, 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 ło. Umrzemy. Dobra, żyjemy, żyjemy, żyjemy. Lecimy super incredible! O Jezus! Zaś byśmy się wywalili. Najlepszy dla mnie jest ten długi. Ten, co ma strasznie długie nogi. Widzicie tego? Ten mi się najbardziej podoba. Lecimy! Przeskoczyliśmy. Szkoda, że nie przeskoczyliśmy nietopera. Dobra, widzowie, przeskakujemy nietopera. A nie, jednak są rybki. Ło Jezus! Nie, nie, nie. Nie umrę. Lecimy, widzowie. Wdepnąłem w żółwia, jest okej. On jest dopiero na początku, a ja już na końcu, co nie? On jest w środku teraz, a ja jestem w ten. O. Okej, dobra, widzowie. Dolatujemy do końca piekła. Chyba. Czy nam się uda? Nie wiem. Lecimy, lecimy, widzowie. Chyba nam się uda. Jest, widzowie, co mamy? O ja się, kurde, jesteśmy w Jurassic Parku. <gasps> Wow, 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 wow. Widzowie, jesteśmy w Jurassic Parku. Super. Czekajcie. O nie, widzowie, on jest blisko.
Dobra, widzowie. O, jesteśmy w niebie. Czyli widzowie zgadłem, ale pół zgadłem, bo najpierw byliśmy, bo jeszcze byliśmy w Jurassic Parku, a on mnie dogania. Widzowie, zaraz umrzemy. O nie. Widziałem go nawet. Widzowie, ja się tak boję. On mnie za chwilę rozpierniczy. Ła, szefie, zostaw mnie. Widzowie, chyba przeszliśmy grę. Byłem na tej kropce i normalnie nie mogłem przejść dalej. On mnie pokonał. Byliśmy 881 milionów metrów, widzowie. XD. Piękne, piękne, po prostu piękne. No widzowie, super.